Przybyliśmy na miejsce. Przybyliśmy na miejsce. Przybyliśmy na miejsce. Przybyliśmy na miejsce. Przybyliśmy na miejsce.
W drodze.
Przybyliśmy na miejsce. Jesteśmy w drodze. Przybyliśmy na miejsce.
Jesteśmy w drodze. W drodze. Jestem w drodze.
W drodze. Robi się.
Jesteśmy w drodze. Jestem w drodze. Jesteśmy w drodze. Natychmiast.
Robi się.
Jestem w drodze.
Jesteśmy w drodze. Pracuję nad tym. Wszystko w porządku. W porządku.
Jestem w drodze.
W drodze.
Zaczynamy.
Już prawie.
Jestem w drodze. Gotowe. Nie ma problemu. Zaczynamy. Zaczynamy. Jesteśmy w drodze.
Robi się. Jesteśmy w drodze. W drodze. Jesteśmy w drodze. Jesteśmy w drodze. Jestem w drodze. Zaczynamy. Jesteśmy w drodze. Przybyliśmy na miejsce. Jesteśmy w drodze. Jestem w drodze.
Jestem w drodze.
Pracuję nad tym. Przyjąłem. W porządku. Tak jest. W drodze. Jesteśmy w drodze. Pracuję nad tym. Zaczynamy. W drodze. W porządku. W drodze. Gotowe. Przybyliśmy na miejsce. Pracuję nad tym. Gotowe.
W drodze.
Robi się.
W drodze. Jest okej.
Jesteśmy w drodze. Wszystko w porządku. Pracuję nad tym. Jestem w drodze. Jesteśmy w drodze. Okej. Jest okej. W drodze.
Jesteśmy w drodze. Jestem w drodze.
W porządku.
Zaczynamy.
W drodze. W porządku.
Zaczynamy.
Jesteśmy w drodze. W drodze. W drodze. Pracuję nad tym. Zaczynamy.
Jesteśmy w drodze.
Jesteśmy w drodze. Okej. Zaczynamy. Jestem w drodze. W drodze. W porządku. Jesteśmy w drodze. Gotowe. Jesteśmy w drodze. Rozkaz. W drodze. Okej.
Zaczynamy.
Pracuję nad tym. Gotowe. Nie ma problemu.
Zaczynamy.
Jesteśmy w drodze.
Gotowe.
Jestem w drodze. Robi się. Jesteśmy w drodze. Nie ma problemu. W drodze. Wszystko w porządku. Jesteśmy w drodze. Jestem w drodze. Jesteśmy w drodze. Robi się. Pracuję nad tym.
Jesteśmy w drodze. Jestem w drodze. Jesteśmy w drodze. Rozkaz. Jesteśmy w drodze.
Jesteśmy w drodze.
W drodze. W drodze. Jesteśmy w drodze. Jesteśmy w drodze. Jestem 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 w drodze. W drodze. W drodze. W drodze. Robi się. Jest okej. Jestem w drodze. W porządku. Jesteśmy w drodze. Jesteśmy w drodze. Okej. Jesteśmy w drodze. Robi się.
Zaczynamy.
Tak jest. Jesteśmy w drodze. Gotowe.
W drodze. Jestem w drodze.
Jestem w drodze. Jest okej. Przyjąłem. Tak.
Robi się. W drodze.
Pracuję nad tym. Już prawie. Jesteśmy w drodze. Okej. Pracuję nad tym. W porządku. Jest okej. W drodze. Gotowe. Okej.
Zaczynamy.
Okej. Gotowe.
Przyjąłem. Jest okej. Jestem w drodze. Jestem w drodze. Pracuję nad tym.
Oh. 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 Oh.
Jesteśmy w drodze. Pracuję nad tym.
Oh.
Okej. Jestem w drodze. W drodze. Przyjąłem. Zaczynamy. Zaczynamy.
Zaczynamy.
Jestem w drodze.
W drodze.
Jesteśmy w drodze. Jesteśmy w drodze. Jestem w drodze.